Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do zrobienia kremu B B nawilżająco regenerującego, który, jak wiecie, dostałam do przetestowania ze strony e-naturalne. Ja Wam chciałam wszystko po kolei pokazać, jak się wykonuje ten krem, ponieważ jest to dosyć istotne, e, przy na przykład mieszaniu pigmentów i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście korzystam e, z instrukcji, która jest załączona, e, oczywiście na stronie e-naturalne, więc wszystko tam będziecie mogli znaleźć. E, do przygotowania tego kremu regenerującego, regenerująco-nawilżającego potrzebna będzie Wam przede wszystkim baza kremowa, ekstrakt z granatu eko, olej jojoba, ekstrakt z prawoślazu, olej, y, olejowy ekstrakt z aloesu, szpatułka, pipetka, oczywiście, e, pigmenty, dwutlenek tytanu, dwutlenek cynku, e, i to wszystko. Oczywiście też możecie wykorzystać dwa jakieś naczynka, które Wam będą potrzebne do mieszania. E, i oczywiście zabieramy się za zrobienie naszego kremu. No to tutaj oczywiście po przygotowaniu stanowiska pracy, po zachowaniu wszelkich takich zasad higieny, wsypujemy następnie do naczynia, czyli zlewki, wlać składniki olejowe, czyli najpierw olejowy ekstrakt z aloesu, olejowy ekstrakt z aloesu, tutaj Wam będę wszystko wlewać. Olejowy ekstrakt z aloesu, olej jojoba, olej jojoba i następnie do oleju wsypujemy tlenek cynku oraz dwutlenek tytanu. Czyli wszystko razem pewnie będziemy ładnie mieszać. Czyli wsypujemy. Ja już będę powoli też mieszała moje składniki. Jak widzicie, wszystko ładnie się ze sobą miesza. Oczywiście do takiej gładkiej konsystencji. Następnie dwutlenek tytanu. Tutaj wszystko mamy odmierzone, więc nie musicie martwić się o to, czy wsypiecie za dużo, czy za mało. Nie musicie mieć jakiejś ekstra miarki, żeby to wszystko odmierzać. Oczywiście staramy się wszystko na gładką pastę. Wszystko aż do jednolitej substancji, masy.
Myślę, że spokojnie taka konsystencja nam wystarczy. I wszystko wkładamy do naszej bazy kremowej. Staramy się wszystko przełożyć. I oczywiście będziemy wszystko ładnie mieszać. Teraz dodajemy ekstrakt z prawoślazu i granatu. Oczywiście widzicie, jaka to wodnista jest substancja, dlatego tutaj trzeba będzie uważać. Ja to wszystko tutaj zaraz zmieszam. Nie mam profesjonalnego niestety mieszadełka, więc wszystko trzeba będzie samemu mieszać. I dodaję ekstrakt z granatu, czyli kolejna wodnista substancja. Widzicie, trzeba będzie oczywiście uważać, bo nam się wylewa ten kremik. Ja bym, ja bym Wam polecała przełożyć po prostu tą bazę kremową do osobnego naczynka i wszystko sobie zrobić na spokojnie. Oczywiście, jeżeli macie chusteczkę, to tutaj zaraz wszystko wytrzemy. Ale już widzicie, że jest gładka pasta, się powoli robi, więc wszystko jest w porządku. Nic tutaj a, źle nie zrobiłam. <laughs> Mam nadzieję oczywiście. Więc ucieramy, ucieramy na gładką pastę, żeby ten kremik się po prostu nam udał i był taki aksamitny. Tak, taka konsystencja powinna być aksamitna. Ja tutaj dookoła wytrę mój krem, ponieważ naprawdę troszeczkę wyjechałam.
I mieszamy ze sobą pigmenty. Czyli tutaj mamy pigment czarny, żółty i dyspozytor. I teraz tak, rodzaj cery. Ile tutaj jest gram? dwa przecinek dwa gramy. Tutaj mamy żółty, czyli wsypujemy troszeczkę żółtego pigmentu, troszeczkę rdzawo-brązowego. Tak, ogólnie wszystko powinniśmy chyba wsypać. A, i tutaj będzie... Tak, czyli wszystko. Razem wszystko mieszamy. Ja akurat wykorzystuję tą pipetkę, tutaj nie ma jakiegoś... I lejemy ten dys... dyspetator. Tak, chyba dys... dyspertator. Możemy mieszać tą łopatką, którą wcześniej używaliśmy i dodajemy nasz pigment. Wszystko delikatnie mieszamy na gładziutką pastę. Tutaj nam już się zaczyna coś dziać. Sprawdzamy na skórze.
Dodajemy ostatnią część bazy kremowej. I tak wyszedł nasz krem B B. Pa, pa!